Powtarzalność. Co wieczór mamy powtarzalnie te same schematy.
My mamy powtarzalność wieczorną, ale i tak się rozbiegają pomiędzy, jeśli mnie tam nie ma.
A, no to wiesz, no to życie, nie?
Kij z marchewką. Staram się tak zaplanować <laughs> cały wieczór, żeby...
Tak działa.
Tak, chodzi o motywację wewnętrzną. Żeby no. rzeczy, które dzieci robią, to żeby one czuły same, wiesz, żebym ja nie musiała być tym policjantem.
To jest po prostu, wiecie, emocje i wszystko, więc bardzo pilnuję, żeby takie rzeczy, które nas rozbudzają, szybko się powoli wygaszały.
Mhm. Wyciszały. Wydzielanie melatoniny. Mm.
Ja w ogóle nie cierpię górnych świateł. Zawsze sobie zapalam lampki, ciepłe światło, nie ekrany.
Mhm. Przeciągaczu usypiania. Nie wiem, czy wasze dzieci też tak mają. A jeszcze chce mi się pić, a ja jeszcze siku, a jeszcze misiu, ale to nie ten misiu.
Siku, jest. Czy ktoś jeszcze jest głodny? Czy ktoś jeszcze ma jakieś potrzeby?
Tak, tak. No, co parę minut, jak mi się przypomina, że ja już bym chciała, żebyśmy zasypiali. I wołam.
Pamiętacie? Mówiłam, że idziemy spać. Cześć.
Witajcie.
Dzisiaj będzie odcinek w tematyce snu.
Taki krótki, skondensowany, takie nasze protipy, które nam działają jeszcze.
Jeszcze.
<laughs> I może, może u was też zadziałają.
<laughs> Zapraszamy.
Mój protip jeden, to kolejność nie ma znaczenia, jakby ja je po prostu tak spisałam, to nie jest, że najlepszy. To jest pilnowanie przejść pomiędzy czynnościami.
Mhm.
Bo dzieci mają takie coś, że im najtrudniej jest przechodzić z jednej części do drugiej, że tam wtedy zwykle mają opór i w ogóle jest im ciężko, a już w ogóle jak to jest zabawa, to już w ogóle dokończyć coś i zacząć coś nowego, to jest zwykle taki newralgiczny moment.
Mhm. Mhm.
Jeszcze jak są, wiesz, zmęczone, śpiące, nie znasz to.
No.
Więc staram się być y, przede wszystkim pomiędzy tymi, nie? Czyli na przykład jak już się są wdrożone, że już się przebierają albo coś, to wtedy wiem, że ja mogę odejść i coś tam sobie robić, ale jak wiem, że za chwilę będzie ten moment, żeby przejść od przebierania się do przyjścia do stołu, to wiem, że ja wtedy muszę być przy nich też fizycznie, ciałem, nie tylko głosem, tak, i dopilnować, żeby w międzyczasie się nie zdekoncentrowały czymś innym, nie zaczęły jakiejś nowej aktywności zabawy, bo wyjęcie ich z tej czynności będzie prawdopodobnie, wiesz, walką, nie?
No. Mhm. Pokierować to. No. Mhm.
Więc mój protip brzmi, żeby tych czynności wieczorem było jak najmniej i żebym ja była obecna w przejściach.
Kumam. Mam właśnie podobnie zapisane, tylko ja sobie to wrzuciłam w całą tą tematykę, na której już temat nagrywałyśmy odcinek, czyli o tej rutynie, nie?
Mhm. Mhm.
Czyli, że powtarzalność. Co wieczór mamy powtarzalnie te same schematy. Wiadomo, one się tam gdzieś czasem troszkę, mhm.
Mhm.
ale staram się, żeby jednak się nie rozbiegały.
Mhm.
Czyli robimy to, to, to i to. I wtedy wszyscy wiemy, co będzie następne, co mamy robić i yy, na przykład jak wleci nam coś, czego nie było w naszej rutynie, czyli okazuje się, że na przykład nie odrobiłyśmy jeszcze lekcji i te lekcje wlatują i po prostu i widzę, że i ja, i ona jesteśmy zagubione, bo nie wiemy, w którym momencie to wrzucić, nie?
Co będzie po czym? Mhm. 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 Gdzie jest? No.
Bo wchodzimy do domu, to właśnie zazwyczaj idziemy od razu myć ręce i się yy, i później właściwie jemy, później oglądamy, później to i my to mamy zawsze tak ti, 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 ti i nagle wchodzą po prostu te lekcje i no i where, nie?
Mhm. Co z tym zrobić?
Tu, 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 olać.
Olać. <laughs>
Ale nie robić. Chodzi mi o to, żeby jednak pilnować tego i żeby ten wieczór został już tylko wieczorem, żeby tam już sobie nie wrzucać jakichś dodatkowych rzeczy, bo to się u nas rozwala.
No. Okej. Że to wam się sprawdza.
No.
Okej.
My dobrze działamy, jak właśnie mamy codziennie taką powtarzalność wieczorną.
Okej. My mamy powtarzalność wieczorną, ale i tak się rozbiegają pomiędzy, jeśli mnie tam nie ma.
A, no to wiesz, no to życie, nie? <laughs>
<laughs> Mój następny tip, który mi działa ostatnio super, to jest kij z marchewką.
Mm.
Staram się tak zaplanować <laughs> cały wieczór, żeby...
Tak działa.
Tak, chodzi o motywację wewnętrzną. Żeby no. rzeczy, które dzieci robią, to żeby one czuły same, wiesz, żebym ja nie musiała być tym policjantem, który tam, wiesz, popycha i dopilnowuje i jest takim właśnie w takiej złej roli, tylko żeby one widziały w tym sens.
Tak. No. Mhm.
Więc próbuję to ograć tym, że naprzemiennie robię coś, co je motywuje i coś, co je mniej motywuje.
No.
I wtedy <laughs> i używam tego jako takiego kija, nie? Czyli na przykład mówię, nie lubią się rozbierać, a mówię, okej, rozbieramy się, bo już idziemy do wanienki i będzie super kompania, coś tam, bla, bla, bo wiem, że to lubią.
No.
Więc ja po prostu jakby wyprzedzam o ten krok dalej i dzieciom mówię na głos ten krok dalej, wiesz, że robimy teraz to, żeby zrobić kij z marchewką, nie?
Mm, okej. No. A wiesz, że to jest w ogóle technika sprzedażowa i to się nazywa kanapka?
No proszę.
Że zapodajesz ludziom kanapkę, czyli robisz im dobrą wiadomość, pośrodek upychasz tą złą i dobrą.
Okej. Aha. O, no to proszę. Marketingu można się nauczyć w rodzicielstwie.
<laughs> Dokładnie.
Ja słyszałam o kanapce w inny sposób, że jak chcesz powiedzieć coś złego komuś, przykrego, to mu dajesz, wiesz, feedback, nie?
No, no. Tak.
Że coś ci się nie podobało, no to w korporacjach się opakowuje to wspaniale, jakby jesteśmy zadowoleni z swojej pracy, ale tu spierdzieliłeś.
Później.
<laughs> Tak.
Ale jest dobrze. No to dokładnie, dokładnie coś.
Trochę coś w tym stylu w sumie, no.
No.
Tak, czyli kanapki. U mnie codziennie wjeżdżają wobec tego kanapki.
Kanapki. Ja myślę, że faktycznie jest coś takiego i nie chcę powiedzieć, że to jest taka, że w formie nagrody, ale ja robię na przykład tak, że okej, no to teraz oni chcą oglądać, ja mówię okej, no to będziemy oglądać, tylko wiecie, musimy mieć to, to, to i to zrobione.
Mhm.
No i to jest taki bardziej motywator, że okej, no to zróbmy to, to, to i to i będziemy sobie mogli usiąść i oglądać.
Mhm. Mhm. I będzie...
Kolejną rzeczą, która myślę, że nam ułatwia bardzo zasypianie, to jest przyciemnianie świateł.
Mhm.
I generalnie telewizor i takie różne rzeczy to zawsze mamy na początku jakby tego wstępu do spania, czyli już po kąpaniu, okej, po jedzeniu, ale wciąż ten telewizor jest jeszcze dużo wcześniej niż zanim pójdziemy spać, bo kiedy przeciągniemy to i będzie telewizor, wyłączamy, idziemy spać, to jest po prostu, wiecie, emocje i wszystko, więc bardzo pilnuję, żeby takie rzeczy, które nas rozbudzają, szybko się powoli wygaszały.
Rytuał. Okej. Mhm. Mhm. Wyciszały. Mhm.
Ja w ogóle nie cierpię górnych świateł, ja ich nigdy nie lubię, <laughs> ale wieczorem to już totalnie nie ma opcji, że będę świecić te wszystkie wysokie światła, więc zawsze sobie zapalam lampki, ciepłe światło, nie ekrany.
Okej. Mhm.
Jeżeli już oglądamy telewizor, to zawsze z filtrem światła niebieskiego, tak żeby nie jest, no.
O, jest coś takiego? Uuu.
Wtedy się taki robi mm, ciemny, po prostu przyjemny, żółty obraz.
Jak za naszych czasów. Zawsze jak nie mogą zrozumieć tego starsze pokolenia, dlaczego my nie chcemy tych ekranów ani światła wieczorem, bo wychodzą z żelaznym argumentem, że wy wszyscy oglądaliście wieczorynkę i nic wam nie było, ale tam Ktoś to kiedyś mówił, że kineskopowe czy jakaś inna była technologia i te nasze telewizory o dziewiętnastej trzydzieści wieczorynka, one nie wybudzały, nie zaburzały tak.
No. Mhm. Tak, tak. No.
melatoniny. Czyli można oglądać jednak Reksia na wieczorynkę.
Tak, broń Boże, nie Psi Patrol.
<laughs> Psi Patrol.
<laughs> Tak, w ogóle repertuar wieczorny jest bardzo ważny też i moje dzieci w ogóle też wiedzą, że są bajki na wieczór, czyli te, które mogą oglądać wieczorem.
A, okej.
Są bajki, które mogą oglądać rano i te, które mogą oglądać wieczorem.
Czyli rano puszczasz takie, żeby je nabuzować energią.
Tak, rano.
<laughs>
Psi Patrol rano.
Rozbudzić. Okej.
A wieczorem to są tylko te takie spokojne, przymulaste, takie wiecie, coś tam się dzieje, ale właściwie to się nic nie dzieje i chodźmy już spać.
No, u nas bez zaciemnienia to nie ma spania. W sensie takim, że jakby nawet były strasznie zmęczone, wybiegane i jeszcze w ogóle, wiesz, pół dnia na świeżym powietrzu, to jakbyśmy mieli białe, niebieskie światła te górne i jeszcze jakiś ekran, to ja nie wiem, mogłyby trzy godziny i tak zasypiać i w końcu zasną z takiego już...
No. Mhm. Mhm. No, nie zasnął.
Nie, tak, nigdy tego nie testowałam, ale <laughs> domyślam się, co by się działo.
Totalnego. No.
Więc u nas to bez tego ani rusz, że takie, jak one nie są półtorej godziny odcięte od świateł, to ja mogę pomarzyć po prostu o zaśnięciu, nie?
No. Mhm. Mhm.
Nawet jeśli są zmęczone. I tak, tak, wydzielanie melatoniny, ale jest jeden minus tego rozwiązania, że wydzielanie melatoniny działa też na rodzica.
No to chodzi chyba o melatoninę, nie?
Jak mam taki dzień, że jestem zmęczona i na mnie to też oddziałuje, że ja jestem w, tym, w tych ciemnościach i mój organizm też już dostaje sygnał, że pora spać, ale mój dorosły mózg wie, że nie, jeszcze fajnie by było od tej siódmej trzydzieści coś tam ogarnąć.
No. Mhm. Coś porobić. No. Mam to samo, chociaż i tak nawet jak czasem za długo muszę, wiesz, tam w tych ciemnościach z dziećmi i potem wiem, że umówiliśmy się z Tomkiem na jakiś film czy coś i mówię, nie ma szans, nie ma szans.
No. Mhm.
Ja z tych ciemności po prostu wychodzę już w stanie hibernacji, <laughs> żeby się tylko przeczołgać do, do siebie. Halo, puk puk, tu mamy jak ty.
Nagrywamy z myślą o wsparciu wszystkich mam. A tobie? W czym ten konkretny odcinek ułatwi macierzyństwo?
Pomyśl o trzech mamach, którym mógłbyś podesłać tą rozmowę i pomóc.
Dzięki twojemu zaangażowaniu możemy tworzyć ten kanał. Dziękujemy!
Dziękujemy.
To ma mniejsze znaczenie, wiem, że to się trochę kłóci z tym, żeby nie chodzić spać obżartym. <laughs> Potem się tak dorosłym już mówi, nie?
No. No.
Ale mam wrażenie, że u nas przy małych dzieciach to jest bardzo ważne, żeby miały pełny brzuch.
Mhm.
Że dużo łatwiej zawsze i niemowlak, i takie mniejsze dziecko nam zasypiało, jak na drzemki, zwłaszcza w ciągu dnia to było widać, nie?
Mhm.
Że jak jest pełny brzuszek, to jest bardzo krótkie usypianie, więc tego też pilnuję.
Niby tak, ale ja mam wrażenie, że nie ma takiej pojemności żołądka, żeby nie zmieścił się jeszcze banan, kiedy chcemy przeciągnąć zasypianie.
No tu przechodzisz płynnie do przeciągaczy usypiania.
<laughs>
Nie wiem, czy wasze dzieci też tak mają.
No.
Już trochę wymieniłaś, że tak. Że jak dziecko jest trochę napięte i nie jest jeszcze w takim rozluźnieniu, żeby wejść w sen, to u nas często wchodzi takie, a jeszcze chce mi się pić, a ja jeszcze siku, a jeszcze misiu, ale to nie ten misiu, ale coś tam.
No. Siku, jeść. Tak.
I <laughs> ja już mam taki zestaw, który sprawdziłam, co się powtarza, nie?
Koszyczek do zasypiania.
Tak! I mam takie...
Banan, woda.
Tak, raz, że jest taka zapowiedź, że to jest last call for passengers <laughs> Czyli jeżeli ktoś chce sikać, to idziemy teraz sikać.
No.
Jeżeli ktoś chce coś tam, to teraz jest czas i już od razu mówię, kolejnego już nie będzie.
Ej, ale ja też tak mam, że zawczasu mówię, czy ktoś jeszcze jest głodny?
No.
Czy ktoś jeszcze ma jakieś potrzeby, zanim już wejdziemy do łóżek, żebyśmy...
Tak, tak. No. Tak. No. I ja dodaję, że bo to jest ostatnia szansa, kolejnej nie będzie, nie?
<laughs> No.
I potem wiem, że jeszcze najmłodsza na przykład ma tak, że lubi się uspokajać napiciem się łyka wody, nie? I to był taki myk dla niej, żeby się rozbudzać i żeby nie wejść w sen, żeby jeszcze pójść do kuchni po to.
No. Okej.
Więc ja już mam tą wodę i wiesz, jak to działa?
No. Masz wszystko.
I mówię, i wody, wody. I mówię, no mam wody, wody. I ona wtedy już nie chce tej wody, wiesz?
Naprawdę?
Naprawdę. Ona nie chce po niej sięgnąć, bo wie, że tym nie przedłuży wieczoru, nie?
Czaję. To wiesz co, mi się łączy to z moim y, kolejnym punktem.
No. No.
Y, jakby, że nie naginam godzin spania, ale w drugą stronę. Czyli, że jeżeli ja wiem, że oni zasną o dwudziestej, to nie będę ich kłaść o dziewiętnastej, bo będziemy musieli przemulić w tych łóżkach przez godzinę.
Aha. Przez godzinę się kotłować.
I ja nie wiem, kto jest już później bardziej zmęczony, oni czy ja, że to tak tyle trwa. Kiedyś tak robiłam, bo byłam taka, wiesz, idziemy spać o tej godzinie i koniec, kropka.
Bo nie ma jeszcze. Mhm.
Teraz wiem, że bardziej działa, ok, wybudzę was rano godzinę wcześniej, wtedy wy wcześniej, czyli to już trzeba przygotować rano, żeby było zaśnięcie wcześniej, później, a nie tak, że się położymy godzinę wcześniej, bo ja wiem, że oni i tak nie zasną.
Tak. Tak. Tak, tak. No. W tym nie. Nie ma parcia na sen, nie?
Być może młodsze dzieci jakoś tam je zalulasz i coś, ale te starsze, które już mają rozkminy, które już wiesz, to one nie zasną godzinę wcześniej i tylko się będziemy po prostu męczyć.
No. Męczysz.
Więc teraz y, staram się, żebyśmy się kładli do łóżka już faktycznie, że gdzieś tam, wiesz, jakiś jeszcze audiobook albo coś, ale to nie więcej jak piętnaście minut i chcę, żeby już wszyscy spali, nie?
No. Mhm, mhm. Czyli, że wchodzimy, że łóżko ma się kojarzyć nie z takim kotłowaniem się, gdy nie jestem tam zmęczony i tam muszę spędzać jakby z negatywnie w ogóle, nie?
Tak. No, no.
Tylko że wchodzimy, jak już mamy parcie na sen i jest krótka piłka.
I po prostu idziemy spać.
No tak.
Tak, tak, tak.
Dużo się o tym mówi chyba w takiej terapii bezsenności, kojarzy mi się, nie?
O, u nas jeszcze takim jednym działającym, myślę, że trochę oczywistym, a trochę nie. Chodzi mi o ciszę.
Mhm.
Że ja już teraz z trzecim dzieckiem mam takie, że testowałam różne rzeczy.
Mhm. Mhm.
Testowałam zasypianie w hałasie, zasypianie przy telewizorze, przy takim życiu codziennym, że tak niby mówią, że żeby nauczyć dziecko od razu tak zasypiać i tak będzie.
Okej. Mhm. Mhm.
I to chyba nie jest taka sztywna reguła dla każdego dziecka.
Ale to w dzień chyba bardziej mówisz, nie?
U nas mimo wszystko, nawet wieczorem, że na przykład ja coś sobie jeszcze robię, a oni tam zasypiają, no nie?
Nie wieczorem. Okej. Aha.
Ale ja chodzę, wiesz.
Okej. Okej.
I, i nie działa to u nas.
Mhm.
Okej, no może zasną, ale pewnie już z właśnie, co mówisz, tego przemęczenia.
Ze zmęczenia, no.
Raczej lepiej u nas działa cisza, czyli okej, skupmy się, wyciszmy się na te piętnaście dwadzieścia minut, jakby nie stukajmy, nie świećmy, nie chodźmy, nie róbmy nic, co wiesz, bo ja sama widzę po sobie, że zasypiam na przykład i coś stuknie i ja mam ten taki zryw, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
I później znowu muszę wchodzić jeszcze raz.
Mhm, mhm. Jeszcze raz wykonać pracę ponownego wejścia w sen.
Yy, tak, więc odkąd pilnuję, żeby faktycznie nic nie stukało, pukało, świeciło, To mam wrażenie, że jakoś idzie to tak, no.
Mhm. Że idzie szybciej. No, jeśli dobrze kojarzę, to chodziło im o to rozróżnienie, że na wieczór właśnie sugerują, żeby była cisza, bo to jest ten sygnał taki, to jest nocny wypoczynek, a z tym hałasem to w dzień.
Mhm. Mhm.
Żeby nie było takiej sytuacji, że dziecko w dzień y, wymaga, wiesz, super warunków, idealnej ciszy i nie jest ci w stanie zasnąć na zewnątrz, w wózku, czy jak właśnie toczy się jakiekolwiek życie, nie?
No. Mhm. Ale widzisz, na przykład potrafi zasnąć w wózku i potrafi zasnąć na totalnie hałaśliwym placu zabaw, wśród ludzi, ale w domu musi mieć cicho.
Mhm.
W domu jak będę hałasować, to on się na przykład bardzo szybko obudzi, nie?
Mhm. Tego nie przeskoczysz. Mhm.
Więc nie wiem, albo grubo, albo <laughs> no, dokładnie.
Albo grubo, albo wcale musi jeść. <laughs>
Nie, nie wiem, od czego to zależy.
No.
W każdym razie już teraz nie nakładam ja moich oczekiwań i sztywnych rzeczy, które gdzieś wyczytałam.
Mhm. Tylko sprawdzasz, co działa. No.
Sprawdzam, co działa, dla ciebie działa to, dla ciebie to.
No.
Teraz działa tak, a za dwa tygodnie będzie działało inaczej i, i bardziej się dostosowuję, aczkolwiek faktycznie ta cisza w domu to jest wieczorem u nas y, złoto.
Nie będzie. No. Musi być, no. U nas też. <laughs> I w dzień też, bo <laughs> inaczej też nic nie działało.
No, no i przypomniało mi się jeszcze a propos y, światła i w ogóle tego, że wyciszamy sobie światła, przyciemniamy na wieczór, mm.
O.
że zasypiamy po ciemku.
Mhm.
Czyli już kiedy idziemy spać, to już gasimy wszystko, co...
Istnieje.
Tak, nie ma u nas w ogóle tych lampek takich nocnych na noc. Ja spałam na przykład z lampką nocną no. jako dziecko. Pamiętam, że miałam taką do kontaktu wkładaną.
Mhm.
My tego nie mamy, mamy totalnie ciemno, ale dzieci mają latarki.
Okej. Mhm.
Czyli, że jeżeli ktoś się obudzi w nocy i się wystraszy albo coś, to mają tą lampkę, może sobie odpalić i, i moje dzieci korzystają z tych latarek.
To może sobie i widzą, jak sobie poradzić.
I ja czasem na przykład budzę się, zanim jeszcze ktoś do mnie coś powie, to ja już wiem, że ktoś idzie, bo budzę się światłem, <laughs> które, które macha.
A to wiesz, bo, bo ktoś ci <laughs> lampką po oczach. Przesłuchanie. Dobra, no.
Tak, ale to też im daje komfort, czuję się wtedy bezpiecznie i, i jest okej z tym, że zasypiamy w ciemnościach.
Okej. Bo wie, że może sobie w razie czego poradzić. No, na ten lęk działasz.
Po prostu, no, zaświecić.
No, mamy podobnie.
Mhm.
Ja bardzo polecam tip, to jest taki antytip, <laughs> że jak jeszcze nie jestem ja gotowa, żeby już pójść, ogarnąć do snu i, i zasypiać, jeszcze wiesz, coś tam potrzebuję dokończyć, ale moja głowa już bardzo chce, żeby zaczęło się zasypianie, wtedy wołam, już idziemy spać, już idziemy spać i wiesz, dalej tego nie robię.
Antytip. <laughs> No. No. Ale wcale nie idziemy.
Tak, no i trwa to na przykład pół godziny, nie? Albo godzinę i ja tak co parę minut, jak mi się przypomina, że już bym chciała, żebyśmy zasypiali i wołam, ja cię, jak to w ogóle dezorganizuję <laughs> potem wszystko.
No. Pamiętacie? Mówiłam, że idziemy spać.
Uczę wtedy dzieci, że w ogóle jakby te słowa nic nie znaczą, że idziemy spać oznacza, a no tak, za dwie godziny i że właściwie wiesz, jestem jak taka zdarta płyta.
No. Wiem. I nikt w ogóle sobie nic z tego nie robi, nie?
Tak, ja mówię, to idziemy spać, no.
Czyli idziemy spać, to idziemy spać, a nie la la la.
A to różnie z tym idzie, ale <laughs> czasem jest zdarta płyta.
Założenie swoje, a życie swoje.
Tak.
Czyli co? Podzieliłyśmy się wszystkim, co mamy?
Na pewno nie wszystkim, ale to było chyba takie z grubsza ważne.
Na pewno nie wszystkim. Tak.
Ja jeszcze mam ostatni tip, który może się nie przydawać.
Ale jak jesteśmy gdzieś poza domem i wiem, że wrócimy później dużo i nie ma tego naszego półtorej godziny w ciemnościach i tak dalej.
No, no. No, no, no.
I wiem, że wiozę dzieci po całym dniu przebodźcowane, zmęczone, wiesz, okej, może i byliśmy na zewnątrz, na polu, było fajnie, ale jednak były emocje.
Mhm.
I wiem, że jak my w domu będziemy jeszcze się przebierać, to to będzie jedno wielkie, wiesz, sceny dantejskie, czy jak to się tam zwie.
No. Mhm. No.
Więc ja biorę wtedy piżamy, szczoteczki i wszystko inne. <laughs> Ludzie zawsze patrzą na mnie jak na wariatkę. I ja to robię w tamtym miejscu, gdzie jesteśmy, czyli na przykład w gościach, no to robimy to w czymś tam pokoju i to jest jako ostatnia rzecz.
No.
I ładuję dzieci do auta, tak jest najlepiej jest w zimie, bo wtedy biorę kombinezon.
Naprawdę?
No i one jadą już w piżamie z umytymi zębami i wszystkim.
No.
Robimy to i tu się cały czas coś dzieje, więc one uczestniczą w tym fajnym, atrakcyjnym życiu.
Ale jazda.
I wtedy, wiesz, w pięć dziesięć minut jestem w stanie je szybko pampersy, zęby i nikt nie jękoli, nie?
No, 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 no. Ej, w ogóle?
A jak to samo robię w domu po takim całym dniu i wiem, że jadę już po prostu, no naprawdę przedłużyliśmy, to ja wiem, że w domu zrobienie tych czynności zajmie dużo dłużej z jednym wielkim wrzaskiem, a tak to już jesteśmy gotowi, nie?
No. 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 Ja próbowałam tak zrobić z kolacją, że już zjadamy kolację tam, gdzie jesteśmy, ale u nas to nie działa.
No. To też. Nie?
Moje dzieci mają jakieś zafiksowanie na punkcie, że kolację jedzą w domu i chociażby było pełno w żołądku, to oni jeszcze muszą zjeść kolację w domu, bo to jest chyba ich ten rytuał, wiesz, senny.
Okej. To jest. Okej. To wtedy pół banana wciskasz, ale już masz dzieci w piżamach.
Pół banana, tak. <laughs> Masz rację.
<laughs> Tylko co z zębami. <laughs> No, tak jest.
Okej.
Powodzenia! <laughs>
Powodzenia. <laughs>
Może coś na coś wam się przyda, a może stwierdzicie, że właśnie u was to w ogóle nie działa i...
To napiszcie, co działa, bo ja generalnie jestem otwarta na testowanie.
Tak.
Ja chętnie przetestuję, co działa u Was.
Tak. Dokładnie. Ja też. Pa, pa.
Dajcie znać. Pa!
<laughs> Dzięki, że z nami tu byłaś.
A teraz leć subskrybować i polecać nasz kanał. No i oczywiście łapki w górę. Pa!
Buziaki mogą być też w dół, ale raczej rzadziej. <laughs>